Witam. Ostatni dzień pogody u mnie, więc korzystając z tej okazji jeszcze trochę w górach buszuję i mamy zrzucika. To będzie taki dość fajny. Chodź tu. Odepniemy troszkę. No, idziemy. O, ładny zrzucik. O, piękny. Chodź tu. Co tam szukasz? Coś ci zawiało. O kurczę. Piękny. To jest właśnie to. Można w górach trafić jeszcze coś ładnego. Chodź tu do mnie. O, odpięta i już lata. O. Patrz, co mam. Widzisz? Widzisz? O! Jaki dziesiątak, dwunastak. Piękna tyczka. Się nam dzisiaj jeszcze udało. Już idą śniegi. Deszcze, śniegi. To ładnie. O, usadowimy tyczunię. O, takie ujęcie. Więc 2 lata mogło i nawet leżeć. Wagowo. Mówię, około 2 kilo. Młody byczek. O, raczej z tego sezonu to nie jest. Zdziwiłbym się. Takie ujęcie. Okej, lecimy dalej.